Siema, dzisiaj znowu sobie pogadamy o kolejnych top 5 postaciach, które wryły się w łaski fandomu, które już zostały z nami trochę na dłużej i są dosyć kultowymi postaciami w fandomie. Dawno tego odcinka nie było i już się po prostu zbierałem do tego odcinka parę <laughs> miesięcy, żeby go nagrać, ale w końcu się udało stanąć przed kamerą i w końcu tutaj jako tako nagrać. Od razu mówię, że tutaj nie ma żadnych top 5, jakby wszystkie postacie, cała lista jest w kolejności losowej. Ja nie mam na to żadnego wpływu, także no bez zbędnego przedłużania zaczynajmy. Pierwszy będzie Beastars, czyli anime, które jest bardzo popularne wśród fandomu. Jakby no nie oszukujmy się, skupia się na postaciach, które wyglądają jak zwierzęta z cechami ludzkimi, chociaż tam w tej fabule jest trochę szty zwierzęcej, jeśli chodzi o sam pogląd jako postacie mięsożerne i roślinożerne. I to jest troszkę bardzo widoczne w anime. Ja sam to anime oglądałem, nie wiem, max do drugiego sezonu, do połowy drugiego sezonu, jakoś przestałem to oglądać. Pewnie będę musiał jako tako dokończyć. To nie o tym, to nie są moje wywody na temat anime, tylko o postaciach, które się wryły w fandom. Postaciami tymi, które są najbardziej znane, to będzie Legoshi, Louis, Haru i Juno, czyli postać królika, jelenia i dwóch wilków. Są najbardziej one popularne w fandomie, no nie dziwię się, jak chyba większość czasu antenowego, jak mogę to tak powiedzieć, no czasu filmowego została przekazana akurat tym czterem postaciom. Już pomijam tą pandę, która też miała w anime bardzo duży udział. W ogóle w tym anime jest tyle postaci zwierzęcych, które przeszły do folkloru fandomu futrzaków, że jest ciężko wymieniać, a to są cztery najbardziej popularne. No chyba każdy widział i każdy zna te postaci, także no nie przedłużajmy tutaj, lecimy dalej z następnymi postaciami. Następnymi postaciami będzie uniwersum Sonika. No sam Sonic czy Knuckles i tego typu inne postacie są chyba najbardziej znane. Nie można się oszukiwać, że uniwersum Sonika też mocno wpisuje się w rzemię fandomu. No nie możemy tego uniknąć. Dużo osób też próbuje odwzorować styl Sonika. Znaczy się nie tyle co odwzorować, żebyście tutaj mnie nie zrozumieli źle. Po prostu budują swoje postacie w uniwersum lub na podstawie wyglądu tych Sonika i to jest bardzo popularna kwestia, patrząc na to, że dużo osób ma podrzędne fursony, czy nawet główne fursony wzorowane tą stylistyką i to jest całkiem normalne i też się jako tako wpisuje w nasz fandom. Pod ostatnim odcinkiem zostałem zlinczowany za to, że nie podałem oczywistej oczywistości, jakim jest kot w butach i śmierć, którą gra wilk. Ogólnie sam kot w butach, postacie kotów, jak i wilka śmierci, jakby od razu kradły serca furasów i zostały w fandomie chyba już na zawsze. Poprzez tworzenie nawet cosplayów samej śmierci czy kota w butach, różnych animacji, różnych artów, fanartów, komiksów, to jakoś zostało już u nas w fandomie i raczej szybko z niego nie ucieknie. Postacie w 100% furasowe, bardzo zajebiście napisane, narysowane, sama animacja rozwala. Tutaj chapeau bas dla studia I w ogóle polecam sobie oglądać Kota w butach, jak ktoś jeszcze nie oglądał. Kot w butach, ostatnie życzenie, chyba tak to się nazywało. Serdecznie zapraszam do oglądnięcia, bo animacja jest zacna. Jeszcze można wspomnieć tutaj o starszych klasykach, jakie są Digimony i na przykład Renamon, który wbił się też bardzo głęboko w folklor fandomu futrzaków. Jedna chyba z najbardziej popularnych postaci, jeśli chodzi o tworzenie artów i nie tylko. Digimony sam nie oglądałem, bardziej oglądałem Pokemony. Wiem, że są jakieś nowe serie tych wszystkich seriali, jak i Pokemonów, jak i Digimonów, ale jakoś tak nie za bardzo oglądam. Raczej oglądałem te starsze wersje Pokemonów, ale wiedziałem, że istnieje coś takiego jak Digimony, więc niech wyląduje na tej liście, bo chyba mi się wydaje, że to jest pozycja warta uwagi, z uwagi na to, warta uwagi, z uwagi na to. No właśnie na jej popularność, jakbym mógł tak to nazwać. Teraz coś ze stajni Warner Brosu. Chyba nikomu nie muszę przedstawiać, czym zasłonęło to studio filmowe, tworząc bajki dla dzieci, nie tylko seriale. Chyba każdy z Was pamięta taką bajkę, raczej bardziej film, który się nazywa Kosmiczny Mecz, nie? Jak i tą starszą, i tą nowszą wersję, która nie tylko w fandomie futrzaków jest uważana za jedną z lepszych animacji filmowych, z uwagi na to, że twarze koszykówki tam występowały i kolejna część zasłynęła bardzo świetną animacją i postacią, która tam chyba zaskarbiła sobie najbardziej serca futrzaków, jest postać króliczki, która nazywa się Lola Bunny. Nie muszę chyba tłumaczyć, dlaczego ona się tak wbiła w fandom, dlaczego jest tak bardzo popularną postacią. No, nie będę dalej tego komentował, bo chyba każdy się już tego domyśla. To by było top kolejne 5 serii postaci, bo postaci jest więcej niż 5. Co mogę powiedzieć? Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie, komentujcie przede wszystkim. Widzimy się w następnych odcinkach. Na razie, pa i cześć i bijemy wymarzone 5000 subskrypcji. Nie wiem do kiedy, to już od Was zależy.